Dzień dobry moi drodzy, tu Nadia i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym filmie opowiem wam o książkach, dla których zrobiłabym totalnie wszystko, żeby móc przeczytać je jeszcze raz, totalnie od początku, od zera. Mogłabym zapomnieć całą fabułę tej książki, w ogóle wymazać ją z pamięci, w sensie tylko nie tytuł, żeby pamiętać, co chcę przeczytać, i przeczytać je jeszcze raz od nowa, totalnie nie znając żadnego najmniejszego szczegółu na temat tej książki. Bo były to książki tak dobre, tak fascynujące i tak niezwykłe, że chcę o nich zapomnieć, żeby móc przeżyć jeszcze raz tę samą przygodę z tymi samymi bohaterami, tak samo się wkurzać, denerwować i przeżywać te same niezwykłe, niesamowite emocje, co po prostu wtedy. Także moi kochani, mam nadzieję, że taki pomysł na odcinek wam się spodoba, a jeżeli tak, to oczywiście już teraz zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo wiele osób tego nie robi, a już wam nie przeszkadzam i przejdźmy sobie do pierwszej książki. W sumie powiedzenie, a ja wam nie będę przeszkadzać, skoro jest to mój kanał i w sumie to ja będę wam opowiadać, jest troszeczkę chyba nie na miejscu. Także może po prostu zacznijmy. Zacznijmy sobie od książki, którą przeczytałam stosunkowo niedawno, czyli Czwarte skrzydło. Była to książka bardzo, bardzo dobra, przynajmniej jak dla mnie. Może nie na pięć gwiazdek, ale tak czy siak bardzo mi się podobała. Mogłabym totalnie o niej zapomnieć i przeczytać ją jeszcze raz, co najmniej jeszcze raz. Jest to historia Violet, czyli dwudziestoletniej dziewczyny, która od małego uczy się, jak zostać skrybą, ale nagle jej matka decyduje, że w sumie nie zostaniesz skrybą, tylko już teraz idziesz do kwatery jeźdźców i zostaniesz jeźdźcą smoków. Troszeczkę odwrotnie jak w przypadku Czkawki, bo jego ojciec za wszelką cenę nie chciał, żeby jego syn zadawał się ze smokiem i chciał go zabić. W sensie smoka, nie syna. Chociaż podejrzewam, że w pierwszej części to i syna mógłby zabić za to. Violet nie ma totalnie nic do gadania, więc jakby musi posłuchać się swojej matki i idzie do tej kwatery jeźdźców. Walczy o nią bardzo, bardzo jej starsza siostra, ale tak czy siak nie udaje jej się. A przed Violet pierwsza próba, czyli przejście przez dziwny most, który jest zrobiony z kamienia, tylko że jest to bardzo śliskie, bardzo wąskie i bardzo niebezpieczne. To jest taka pierwsza wstępna weryfikacja nowych uczniów i ten, kto spadnie, nie nadaje się na jeźdźcę i ginie, a ten, kto przejdzie dalej do kwatery, zostanie jeźdźcą smoków. I właśnie nasza Violet, jak możecie się w sumie domyślić, bo to dość logiczne, przechodzi przez ten most i zostaje jeźdźcą, przynajmniej wstępnie, bo czas na kolejne wyzwania. Violet jakoś sobie z nimi radzi, bardzo różnie, bardzo musi kombinować, ponieważ jest mała, krucha, pękata i po prostu słaba. To, jak ludzie chcą jej pomóc i to jednocześnie, jak ludzie jej nienawidzą i za wszelką cenę chcą ją zabić, jest straszne i fascynujące. Możecie mi wierzyć. Może nie w moich klimatach, a jednak dalej jakoś tak jara, nie? Violet stara się za wszelką cenę zostać tym jeźdźcą, ale nie dlatego, że to jest jej marzenie, tylko dlatego, żeby wszystkim udowodnić, że się mylili. No a poza tym chce przeżyć i jeszcze raz zobaczyć swoją siostrę, <laughs> także jest motywacja. Violet mierzy się nie tylko z zadaniami, które są przygotowane dla niej podczas całej przygody jako jeźdźczyni, ale mierzy się też ze swoimi kolegami i koleżankami, którzy chcą ją zabić. Oczywiście nie wszyscy, ale no jest taka grupa, która chętnie by się jej pozbyła. Jest to grupa naznaczonych, czyli osób, które no nie są przekonane do Violet, ponieważ matka dziewczyny zabiła na ich oczach ich rodziców. A jej największym wrogiem jest Xaden, który no jest przerażająco przystojny, a jednocześnie grozi jej śmiercią, pobiciem, w cierpieniach i tak dalej, i tak dalej. A jednak dziewczyna jest w nim totalnie zakochana. Troszeczkę syndrom Wiktorii z Start a Fire i Sheya, jakby nie patrzeć. Także książka jest naprawdę fajna i niesamowita. Cały ten świat tutaj stworzony jest super. Te smoki, które przekazują swoim jeźdźcom część swojej mocy. To jak cierpią jeźdźcy, gdy cierpią ich smoki, to jak cierpią smoki, gdy cierpią ich jeźdźcy. To jest naprawdę bardzo fajne. Fajne jest też to, że taką kruchą, słabą i generalnie podobno niezaładną dziewczynę wybiera jeden z najsilniejszych smoków. A dlaczego? Dowiecie się, jak przeczytacie Czwarte skrzydło. Także jeżeli nie czytaliście, to możecie mi oddać tę część, która nie czytała, a ja wam oddam to, co czytała. Ta część, część mnie, która przeczytała tę książkę, chętnie pójdzie do któregoś z was, żebyście wy nie musieli tego czytać, a poznali całą fabułę, a ja przyjmę tę część, która chce przeczytać tę książkę od was. Mam nadzieję, że rozumiecie, bo to trochę skomplikowane. Kolejna książka, czyli Stalowe Serce. To jest dobra książka, serio. Stalowe Serce, czyli typowy sci-fi od Brandona Sandersona, chociaż nie wiem, czy taki typowy. Stalowe Serce, czyli historia chłopaka imieniem Dawid, który chce dołączyć do Mścicieli, ale kim są Mściciele i tak właściwie czym się zajmują? Mściciele to taka grupa, która chce za wszelką cenę pokonać epików. A kim są epicy? To byli kiedyś ludzie, którzy dostali jakieś supermoce i uważają się za nie wiadomo kogo i za wszelką cenę chcą pozbyć się całej ludzkości. Dlaczego? Po prostu każdy z nich jest silniejszy od poprzedniego i ma supermoce i chce zdobyć władzę. Ale nie jest to takie proste, ponieważ mściciele działają i w ukryciu i po cichu zabijają epików. Jakoś to generalnie wychodzi i wcale nie jest to aż takie trudne dla nich. Problem jest w tym, że epika nie da się tak po prostu zabić. Wiecie, przyłożycie mu pistolet do głowy i strzelicie. To jakby może na nim w ogóle nie zrobić żadnej reakcji, że tak powiem. Chyba tylko śmiech. Ponieważ epicy mają swoje słabe punkty, ale żeby odkryć ten słaby punkt, no to tu jest ten problem. A Dawid widział, jak jeden z najpotężniejszych epików, czyli Stalowe Serce, no krwawi, co oznacza, że epik właśnie pokazał swoją słabość. I to jest jego najlepszy argument, żeby dołączyć do Mścicieli i pomścić swojego ojca, który został właśnie zabity przez Stalowe Serce. Tak, to była naprawdę dobra historia. Jest tutaj pewien plot twist, który totalnie rozwalił mi głowę i totalnie nie żałuję, że przeczytałam tę książkę, bo była niesamowita. Dwór cierni i róż. No dobra, to jest książka, o której mega dużo mówię, a jednak jest w niej coś takiego, że chciałabym jeszcze raz ją przeczytać, bo, bo w sumie jest całkiem fajna. Feyre, czyli nasza główna bohaterka, która przez pewien nieszczęśliwy wypadek, można by rzec, zabija takiego bardzo silnego, magicznego stwora, czyli Fae albo Fea, coś na F, tak czy siak. Dziewczyna myślała, że generalnie jest to zwykły wilk bodajże, jak się nie mylę, aczkolwiek dopiero potem okazało się, że no nie do końca tak jest, ponieważ Fae czy też Fea mogą się zmieniać w takie magiczne stworzenia, w sensie w różne normalne stworzenia, mają takie magiczne moce. I właśnie ten jeden z nich zamienił się w wilka, którego ona upolowała i zrobiła to dlatego, że żyje w skrajnym ubóstwie. Ma ojca, który jest totalnym no, kaleką, ponieważ go mocno pobili. Ma dwie siostry starsze, które chcą mieć najdroższe sukienki, drogie buty, super, jakieś jedzenie i tak dalej. Nic totalnie nie robią, nie pomagają, ale po prostu chcą być bogate. Natomiast Feyre robi wszystko, żeby jako tako utrzymać rodzinę. Sprzedaje ona tę skórę i jeszcze jakieś inne części od tego wilka, aż do jej domu przychodzi Tamlin, czyli gość, który dowiedział się o tym, że jego najlepszy przyjaciel właśnie zginął z jej rąk. Daje jej wybór, albo ją zabije tu i teraz, albo ona pojedzie z nim do jego królestwa i tam spędzi resztę swojego życia. I to jest bardzo ciekawe, to co się tam dzieje potem i to, ile dziewczyna tam przeróżnych rzeczy musi jakby przejść i tak dalej. Także powiem wam szczerze, że Dwór cierni i róż to też jest książka, którą chciałabym przeczytać jeszcze raz, ponieważ no jest tego warta. Cały ten świat magiczny stworzony jest super Feyre. Troszeczkę pick me, ale dalej jako główna bohaterka daje sobie świetnie radę. Moja ulubiona książka. Książka, o której ja mogę rozmawiać godzinami i mogę ją czytać tysiące razy i podejrzewam, że może mi się nigdy nie znudzić. Do gwiazd. Dosłownie króciutko o tej książce. Przyrzekam, króciutki segment będzie na temat Do gwiazd. Historia Spency, która bardzo chce zostać lotnikiem, ale nikt jej na to nie pozwala, ponieważ jej ojciec kiedyś nawalił i w sumie oni myślą, że ona też nawali. Ona za wszelką cenę chce się dostać i robi wszystko, żeby się tam dostać. Na szczęście jest ktoś, kto z miłą chęcią jej pomaga, ale tylko troszeczkę, więc jakby Spensa ma bardzo daleko do domu od tej kwatery głównych lotników, więc nie za bardzo może tam wracać, więc mieszka w jakichś podziemiach i zajada się szczurami, bo nikt nie chce jej pomóc i wszyscy mówią, że nie da rady. Każdy chce jej podcinać skrzydła, ale ona się nie daje i jest taka super ekstra mega i potem jej przyjaciel się na nią obraża i w ogóle jest źle i niefajnie, ale Spensa dalej walczy o swoje, więc świetnie jej to wychodzi i jest jakby mega super sztos. Potem walczy z, ze złymi kosmitami, ponieważ oni zaatakowali jej planetę i jakby ona okazuje się super ekstra mega i ma jakąś super zdolność, ale nikt jej na początku nie docenia, ale dopiero potem zaczynają ją doceniać i okazuje się, że Spensa jest sztos. Fajne, nie? <laughs> Aż mi zabrakło tchu, nie mam herbatki do napicia się. To jest naprawdę bardzo fajna i bardzo dobra książka. Vortex, kolejna książka, którą czytałam stosunkowo niedawno i macie fajnego reading vloga na temat tej książki, także gorąco Was zachęcam do obejrzenia go, bo jest fajny. No właśnie, ale o czym jest Vortex? Znowu kolejna silna damska bohaterka, Elaine. Elaine marzy o tym, żeby zostać łowczynią i bardzo długo się uczy na to, żeby nią zostać i poznajemy ją w momencie, kiedy dziewczyna jest przed super wyścigiem, który ma zweryfikować, czy ona się tam nadaje do tej kwatery łowców. Okazuje się, że dziewczyna nawet wygrywa ten cały wyścig, czego nikt się nie spodziewał, łącznie z nią. A w międzyczasie wychodzi pewna sprawa, że ona ma jakąś super zdolność i jest bardzo, bardzo potrzebna w kuratorium, żeby pomóc uratować świat, że tak powiem. Niestety, czerwona burza, czyli osoby, które mają nadludzkie zdolności przez wielki wybuch, czy jak to tam się nazywało, chcą ją dopaść i zabić. Ewentualnie wykorzystać do swoich celów, ale tego nie wiemy. Dziewczyna musi uciekać, no i ucieka. I poznaje pewne monstra, które właśnie powstały po tej wielkiej mutacji. To się wielka mutacja nazywała, wiedziałam, że sobie przypomnę. Zostaje uwięziona z potworami po wielkiej mutacji, a generalnie kuratorium od małego jakby im wszystkim mówi, że to są złe potwory, w ogóle emocji żadnych, nieludzkie i fatalne, złe, niedobre i wszystko co złe, to jakby właśnie kuratorium im o nich opowiadało. Natomiast ona poznaje ich troszeczkę z innej strony. Mimo tego, że wkurzało mnie to, jak bardzo ma wyprany mózg przez kuratorium, to jej zmiana jest naprawdę niezwykła. To jak się zaprzyjaźnia z nimi i jakie ma niesamowite więzi. Zostaje uwięziona również z chłopakiem, który też jest człowiekiem. I jakby oni prawie w ogóle się nie dogadują. To, co dzieje się później, zostawiam Wam do przeczytania, żebyście wiedzieli co, gdzie i jak. Ale Elaine znowu silna bohaterka, tak jak Feyre, tak jak Spensa, tak jak Violet, czyli mamy same super silne bohaterki, czyli mój ulubiony wątek literacki z silną bohaterką kobiecą. Co ciekawe, te historie są bardzo do siebie zbliżone, bo wszystkie mają jakieś takie wow zdolności w ogóle, ale to nieważne, i tak lubię te wątki. Ostatnia książka już w tym filmie, czyli Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Była to książka, którą bardzo chciałam przeczytać i totalnie nie żałuję, że ją przeczytałam, bo była naprawdę niesamowita, niezwykła, ciekawa i wszystko co najlepsze o tej książce mogę Wam powiedzieć. To była po prostu dobra książka. Pip, która jako taki projekt semestralny czy też roczny wybiera sobie rozwiązanie sprawy Andy Bell. No tak, tylko że nie wprost mówi, że jest to rozwiązanie sprawy Andy Bell, tylko że jaki wpływ miały media społecznościowe podczas rozwiązywania tej sprawy. No i właśnie tym zajmuje się nasza Pip. Tylko że bardzo chce udowodnić, że Sal, który został oskarżony o morderstwo swojej dziewczyny, czyli Andy Bell, jest niewinny w stu procentach. Przez to, że chce rozwiązać tę sprawę i rozgrzebywać stare rany miasta, ktoś za wszelką cenę chce ją powstrzymać i nie chce, aby ona dowiedziała się o tym, co, gdzie, kto, jak i dlaczego. I bardzo utrudnia jej to śledztwo. To jest naprawdę niewyobrażalnie ciekawa książka. To ile tam jest fantastycznych relacji, to jak one się psują, potem jak się naprawiają, to jakie nowe znajomości ona zawiązuje, jaka tu jest intryga, jak ona się stara, ile poświęca dla tego zwykłego, można powiedzieć, projektu. Pip jest niezwykła. Tak samo jak ta książka. Zrobiłabym wszystko, żeby przeczytać ją jeszcze raz od nowa i totalnie nie wiedzieć kto, co, jak i dlaczego. Jakby naprawdę książka jest super. Na Netflixie jest serial, ale o porównaniu książki i serialu nagram wam kiedyś osobny film. Także czekajcie, bo może wyjść fajnie, ale pracuję nad nim. Kochani, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, a jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ wiele osób ogląda moje filmy, a nie subskrybuje mojego kanału, a to dla ciebie tylko jedno kliknięcie i totalnie nic ci nie kosztuje, a możesz sprawić komuś radość, czyli mnie. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie, wpadajcie na mojego Instagrama, będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna i dziękuję, widzimy się już niebawem o siedemnastej trzydzieści, także cześć!